Totalna awantura w Trybunale Stanu.
Dosyć tego, tych igrzysk politycznych.
Nierozpoznany wniosek o zmianę
trzeciego września w Warszawie atmosfera podczas posiedzenia Trybunału Stanu wymknęła się spod kontroli. Tematem obrad był immunitet pierwszej prezes Sądu Najwyższego, Małgorzaty Manowskiej. Już na wejściu pojawiły się napięcia związane z dostępem części sędziów do sali. Przewodniczący Piotr Andrzejewski nie wytrzymał emocji, przerwał obrady i opuścił salę. Zobaczcie to.
Kultura na tej sali do cholery.
Kultura nie polega na tym, co w dwudziestym ósmym roku niektórych wpuszczała członków do organu.
Proszę, proszę zamilknąć. Proszę zamilknąć. Ja nie jestem przyzwyczajony do politycznych cyrków tutaj. To jest sąd i to Sąd Najwyższy. Proszę się z tym liczyć.
Cyrk na razie został zrobiony przez to, że od dłuższego czasu jest nierozpoznany wniosek o zmianę
Dosyć tego, tych igrzysk politycznych.
Wnosimy o rozpoznanie wniosku.
Proszę bardzo, w swoim czasie zostanie zadecydowane. Na tym etapie wrzucenie mi tekstu tutaj jest niegodne funkcji sędziego. Będziecie odpowiadać dyscyplinarnie, dopilnuję
Przypominam, że przed chwilą przegłosowaliśmy
Wnosimy o rozpoznanie wniosku.
tego. Oddalam, oddalam, roz, nie zadecyduję, że nie rozszerzamy tego.
przed chwilą przegłosowaliśmy wniosek o zmianę przewodniczącego.
W
Nie jest pan już
Koniec, będziemy
związku z
przewodniczącym.
procedować dalej.
tym na podstawie artykułu trzysta siedemdziesiąt trzy kodeksu karnego odwołuję się do pełnego składu Izby w przedmiocie rozpatrzenia wniosku.
Doprowadziliście do tego, doprowadziliście do awantury. Może wam zależy, żeby publicznie była awantura. Tak jak likwidujecie praworządność w Polsce.
Głosuję, panie Jeżeli można jeszcze. Ja państwu przytoczę, przytoczę.
Panie sędzio przewodniczący, panie sędzio przewodniczący, przypomnę że.
Wniosek o uchylenie zarządzenia w trybie artykułu trzysta siedemdziesiąt trzy.
Zarządzam przerwę, zarządzam przerwę, proszę zdjąć togi i tam siąść. Zarządzam przerwę do uspokojenia. Koniec. Nie, no to jest, nie, nie można tak wywoływać. To jest wizja praworządności przez naszych kolegów naprawianej w trzeciej Rzeczypospolitej, proszę Państwa.
Ciekawa sprawa, jak wy to skomentujecie? Napiszcie w komentarzu.